Witam serdecznie w Sagatii. Dzisiaj opowiem parę słów o peruce z nowej dostawy. Ta peruka nazywa się Aurora. Poza tym, że ma takie zjawiskowo piękne, delikatne, wyglądające naprawdę jak ludzkie włosy, a jest to syntetyk, są one bardzo leciutkie. Cała peruka, a zobaczcie, że jest dosyć długa, waży zaledwie 18 deko. 180 gram z jakimś maleńkim ogonkiem, to jest naprawdę niewielka waga. Włosy są bardzo delikatne, miękkie, zwiewne. Wbrew pozorom nie ma ich dużo. Mają taką strukturę pofalowaną, wydaje się optycznie, że jest ich sporo. Natomiast jeżeli chwycimy je w rękę, nie ma tych włosów bardzo, bardzo dużo, także to jest olbrzymia zaleta. Poza tym zobaczcie, jak pięknie jest wykonana. Ma tkany przedziałek, on wygląda w ten sposób. Ma siateczkę lace front, którą musimy obciąć tuż przed włosami. Właśnie pierwsze włosy tutaj to jest baby hair. Mamy to pięknie wypracowaną, rozmytą linię frontalną. Dzięki temu peruka wygląda naprawdę bardzo realnie. Po obcięciu tego lace'a będzie się zlewała praktycznie z naszym czołem. Ja mam pod spodem ciemne włosy, zobaczcie, tu nic nie przebija. Wszystko jest naprawdę bardzo ładne. Peruka poza tym jest z kolekcji Primavera, jest to model premium, posiada grzebyczki stabilizujące. Tych grzebyczków jest raz, dwa, trzy, cztery. Posiada także regulację obwodu głowy. Wszystkie peruki posiadają regulację. To są te haczyki, im bliżej środka zapnie się w te kieszonki, tym bardziej ściągniemy ją w obwodzie. Dodatkowo jest jeszcze taki paseczek, który jest teoretycznie dodatkową regulacją. W niczym on praktycznie nie podnosi wartości samej peruki, ale taki jest teraz trend, że dodają te paseczki do peruk tych premium. Natomiast sama regulacja tak naprawdę opiera się przede wszystkim tutaj w tym obwodzie. Głębokość. Ten model Aurora aktualnie mamy w płytszym rozmiarze. Z reguły peruki, które do nas docierają, są w rozmiarze średnim, czyli między 55 a 57 cm, a Aurora ma tych centymetrów, będzie pasowała na obwody głowy, które są między 54 a 56. Czy da się założyć na 57? Tak, da się. Ja mam 56,5 i tak w zasadzie jak ją założyłam, ona się naddała, ułożyła całkiem nieźle, czyli do 57 dopasujecie. Między 54 a 56 będzie bardzo komfortowo, natomiast na 53, jeżeli ktoś bardzo chciałby taką perukę założyć, troszeczkę być może trzeba będzie zmniejszyć. Tu szczypanki malutkie porobić, popodszywać te pionowe gumeczki i trochę ją wtedy spłycimy. Na 58 niestety, przykro mi, ale ten model nie będzie dobry. Jakie mamy kolory w tej peruce? Tu jest jeszcze, dodam jedną rzecz, włos termiczny. Nie radzę tego prostować, bo ona ma tak cudowne loki, których nie skręcicie ponownie po rozprostowaniu. Natomiast po myciu te włosy uzyskają dalej swój pierwotny kształt. Jeżeli ich nie rozprostujecie na gorąco, to po myciu one będą dokładnie tak samo wyglądały jak teraz, czyli tak pięknie w sposób taki piękny, falowany. Jakie mamy kolory? Nowy kolor, który się pojawił z Aurory, jest to latin, przepraszam. To jest kolor latin, ten, który ja mam na sobie. Taki piękny, naturalny, beżowy blond. On ma dwa odcienie beżu z taką nutą jaśniejszego i te kolory są bardzo mocno przemieszane, więc wygląda to mega naturalnie, tak jakby słońce gdzieś tam musnęło Wasze jasne, beżowe włosy i gdzieś tam troszeczkę lekko rozjaśniło je miejscami. Kolejny kolor to jest kolor T27 na 613. Jest to słoneczny blond połączony z bardzo jasnym blondem, ale w tonacji ciepłej. Ten bardzo jasny mamy na końcówkach, plus jeszcze połączony z tym słonecznym od góry. Kolor TT12 6133, czyli jasny blond, naturalny, o takim beżowo-kremowym kolorze. Ma odrobinę rozjaśnione końcówki. Ten rozjaśniony oczywiście też jest przetarty w tym jasno-beżowo-kremowym kolorze. I mamy tutaj odrost. Ten odrost, ja może pokażę, jak ta peruka wygląda na głowie. On jest bardzo delikatny. On jest bardzo delikatny. Już zaraz pokażę, jak ona. Zresztą właściwie chyba wszystkie pokażę, żeby nie było, że któryś kolor faworyzuje. Są naprawdę bardzo ładne. Ten jest TT12 61 33. Ten odrost jest bardzo delikatny, nikły i przechodzi w sposób taki bardzo subtelny. Nie ma takiej agresywnej, ciemnej linii, która by odcinała. Jedne osoby to lubią, inne niekoniecznie. Natomiast ten akurat jest taki bardzo subtelny. TT12 61 33. Już pokazuję ten poprzedni kolor. To jest ten T27 613, ten, który przed chwileczką pokazywałam jako pierwszy. Leciusieńkie te włosy, naprawdę można się w nich poczuć jak we własnych. We własnych takich zadbanych, ładnie wypielęgnowanych. T27 613. Następny kolor, który mamy, jest to RT8 Ash Blonde. On jest chłodniejszy. Proszę, porównamy sobie z kolorem tym poprzednim. To jest ten poprzedni odrost. Cieplejszy jest, prawda? A ten RT8 Ash Blonde jest chłodniejszy. Czyli mamy jasny, chłodny beż, rozjaśnione końcówki i odrost. Tutaj odrost mamy zdecydowanie ciemniejszy i on się będzie bardziej odcinał. RT8 Ash Blonde. Wygląda w ten sposób.
Dzięki temu, że mamy przedziałek po lewej stronie i ta fala, która idzie nam do góry i opada, bardzo ładnie wysmukla twarz ta peruka. Także polecam, jeżeli macie pełniejszy kształt twarzy. Owalny to pasuje zawsze, ale przy pełniejszych kształtach twarzy właśnie ten taki dzióbek do góry idący fajnie wyciąga owal, wydłuża, wysmukla. Kolejny kolor to jest oczywiście czysto czarny. Często padają pytania na transmisjach albo w komentarzach, czy mamy czarne peruki. Czarne pokazujemy z reguły rzadziej, bo czarny to czarny, on po prostu jest zawsze prawie dostępny w różnych kolorach, między innymi właśnie w kolorze Aurora. Kolor 1, czyli wysycony, czysto czarny, nie z takim przygaszonym odcieniem 1B, tylko czysta jedyneczka. Także mamy Aurorę w kolorze czarnym. Następny to jest 4x6, czyste brązy. Bazą jest tutaj ciemny brąz, połączony jest z refleksami czekoladowego brązu. W efekcie daje taki prawie jednolity odcień czysto brązowego koloru. Był w poprzedniej dostawie kolor cappuccino. Mieliśmy taką krótką pilotażową dostawę. Została chyba tam jedna peruka bodajże z tego cappuccino. 4x6 jest troszeczkę jaśniejszym kolorem. Cappuccino było ciemniejsze i bardziej wychłodzone, a ten 4x6 jest taki lekko ocieplony. To jest czysty, ładny, czekoladowy brąz. Kolejny kolor to jest nowość. Nowość, która ma kod T2 T350B. Kolor T350B wcześniej się pojawia już w naszej ofercie. Był to taki ciemniejszy brąz z czerwienią. Ten ja bym określiła bardziej jako mahoniowy, ponieważ jest mniej kontrastowy niż tamten, o którym wspomniałam, i ma brunatny brąz w bazie i bardzo duży dodatek właśnie tej czerwieni, ale ponieważ jest to czerwony z brunatnym połączony, daje nam efekt takiego właśnie mahoniowego koloru z takimi lekkimi przypaleniami w kolorze takim rdzawo-czerwonawym na końcówkach. T2 T350B. Ogólnie bardzo ładny, bardzo ciekawy kolor. Jeżeli ktoś właśnie lubi tonacje mahoniowe, czy takie pod kasztan podchodzące, to myślę, że w tym kolorze się można odnaleźć. Jest to jako nowość, ale myślę, że pojawi się w tej dostawie także w innych modelach, dlatego że jest jako nowy dodatek, nowe odkrycie na aktualny sezon, ten nadchodzący, i właśnie w tym kolorze między innymi nowa peruka Aurora się pojawiła.
Dalej mamy kolor Ja350 i to będzie ostatni kolor z Aurory. Jest to rudość. Jeśli chodzi o tą rudość, czasami otrzymujecie paczki z przesyłką, gdzie jest zakupiony kolor Ja350B. Tutaj kręcę film akurat w pomieszczeniu. Ten kolor czasami się wydaje bardziej lub mniej doświetlony, w zależności jak blisko jestem lampy. Jak robię na zewnątrz zdjęcia, są one w sklepie Sagatia.pl załączone, ten rudy czasami miewa inny odcień. Generalnie jest to piękna rudość, nie jest pomarańczowo wściekła, raczej bym powiedziała, że taki dosyć odważny, głęboki kolor, ale nie krzyczący. Moim zdaniem jest naprawdę piękny, wysycony i naprawdę w różnym świetle miewa różne odcienie. Perukę Aurorę oczywiście polecam Waszej uwadze. Zapraszam Was serdecznie do sklepu Sagatia.pl. Tam znajdziecie wiele innych peruk, także z nowej właśnie kolekcji, z nowej dostawy. Ja ze swojej strony jeszcze mogę podpowiedzieć, abyście zaobserwowali koniecznie nasz profil, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, dlatego że w najbliższym czasie pojawią się także nowe modele, filmiki i prezentacje pozycji, które po prostu docierają do nas jako uzupełnienia, a także jako nowa kolorystyka. Pozdrawiam bardzo ciepło i zaglądajcie chętniej do Sagatii.